Od trzech lat nagrywam filmiki na YouTube. Montuję je po nocach, poprawiam każdy kadr, wymyślam nowe pomysły, które czasem przychodzą mi do głowy w najmniej spodziewanych momentach. Mój kanał wciąż jest mały, ale każdy nowy komentarz czy subskrypcja sprawia, że czuję się, jakbym zdobywał mały szczyt. Mój ojciec widzi to inaczej. Znowu bawisz się w te głupoty? Mówi, zaglądając do pokoju. Zająłbyś się czymś porządnym. Za każdym razem te słowa bolą bardziej niż brak wyświetleń. Pewnego dnia wróciłem do domu z pierwszą współpracą. Niewielką, ale dla mnie ogromnie ważną. Ojciec siedział w kuchni, przeglądając gazetę. Serce waliło mi jak szalone, ale w końcu się odezwałem. Tato, podpisałem dziś umowę. Firma chce, żebym nagrał dla nich materiał. Ojciec spojrzał na mnie zaskoczony. Płacą ci za to? Naprawdę? Kiwnąłem głową. Przez chwilę w kuchni panowała cisza. W końcu odłożył gazetę i powiedział: Wiesz, może nie rozumiałem, o co w tym chodzi, ale skoro ktoś docenił twoją pracę, to chyba robisz coś dobrze. Pierwszy raz w jego głosie usłyszałem nutę dumy. I choć wiem, że przede mną jeszcze długa droga, ten moment znaczył dla mnie więcej niż jakakolwiek liczba wyświetleń.